Jak pokonać nadciśnienie dietą? Samo zdrowie. Dopisanie do codziennej diety pewnych artykułów spożywczych lub wprowadzenie do rutyny życia kilka zdrowych nawyków może pomóc nam w utrzymaniu prawidłowego ciśnienia krwi. Przedstawiony w tym filmie zestaw produktów spożywczych opiera się na wynikach badaniach naukowych, które potwierdzają ich korzystny wpływ na redukcję ciśnienia tętniczego krwi. To istotne zagadnienie, ponieważ w dzisiejszym nadmiarze informacji często napotykamy na produkty, których rzekome korzyści nie mają oparcia ani w nauce, ani w naszej fizjologii. Zapraszam do oglądania. Dzień dobry, jestem Jacek z twoje zdrowie dwadzieścia cztery kropka p l.
Witamy na kanale Twoje Zdrowie dwadzieścia cztery. Znajdziesz tu wiele przydatnych informacji na temat zdrowego trybu życia. Zapraszamy również do naszego sklepu, którym możecie Państwo wzbogacić się w zdrową żywność oraz inne prozdrowotne produkty.
Jakie składniki warto więc dodać do swojej diety, aby ciśnieniomierz następnym razem pokazał niższy wynik? Zacznę od owoców jagodowych, takie jak truskawki, maliny, jagody, jeżyny, żurawina czy czarna porzeczka, które zawierają antocyjany, które przyczyniają się do rozszerzania naczyń krwionośnych i obniżania ciśnienia tętniczego. Antocyjany mają pozytywny wpływ na układ krążenia i mogą pomóc w zapobieganiu chorobom przewlekłym. Połączenie owoców jagodowych z jogurtem, takim jak grecki czy naturalny, może być smacznym sposobem na obniżenie ciśnienia krwi. Badania wykazały, że osoby spożywające co najmniej pięć porcji jogurtu tygodniowo miały niższe ryzyko nadciśnienia. Jogurt zawiera potas, który rozluźnia mięśnie gładkie i rozszerza naczynia krwionośne. Skuteczność jogurtu w obniżaniu ciśnienia jest związana także z obecnością wapnia i magnezu. Kolejnym produktem, który myślę, że znaczna część z moich widzów uwielbia, to czekolada o wysokiej zawartości kakao, zawierająca flawonoidy. Może pomóc w rozszerzeniu naczyń krwionośnych i obniżeniu ciśnienia tętniczego. Badania wykazały, że regularne spożycie takiej czekolady może przyczynić się do spadku wyników ciśnieniomierza. Choć spadek może być niewielki, to efekty te sumują się w przypadku połączenia wielu korzystnych produktów w diecie. Wspomnę jeszcze o pomidorach. W ich soczystym miąższu kryje się wyjątkowy związek, który zwiększa elastyczność tętnic i dzięki temu obniża ciśnienie tętnicze krwi. Chodzi tu o likopen, substancję potwierdzoną w badaniach naukowych jako skuteczne narzędzie w obniżaniu ciśnienia tętniczego krwi. Przyjęcie dwadzieścia pięć miligramów lub więcej likopenu, jak dowodzą badania, znacznie redukuje ciśnienie skurczowe krwi, a także obniża poziom złego cholesterolu nawet o dziesięć procent. Warto podkreślić, że największe ilości likopenu znajdują się nie w samych pomidorach, ale w ich przetworach, szczególnie przecierych. Dlatego warto sięgać zarówno po świeże warzywa, jak i dobrej jakości przetwory, co z pewnością przyniesie korzyści dla układu krążenia.
Dodatkowo, pomidory są bogatym źródłem potasu, co pomaga rozszerzyć naczynia krwionośne i w rezultacie obniża ciśnienie krwi. Jednakże istnieje potrzeba ostrożności, gdyż na podstawie badań naukowych wykazano, że dieta bogata w potas po roku stosowania pozwala na zmniejszenie przyjmowanych leków przeciwnadciśnieniowych u pacjentów z nadciśnieniem tętniczym. Tutaj przerywnik, bo jeśli moje filmy takie jak ten są dla Państwa wartościowe, to zachęcam do okazania wsparcia lajkiem oraz subskrypcją. Pamiętajcie o dzwoneczku. Wpływa to bardzo motywująco tworzenie jeszcze większej ilości takich filmów. Zapraszam też na nasz Instagram po jeszcze więcej wiedzy. Kolejnym warzywem, które zasługuje na uwagę, jest seler. Zawiera on związki nazywane ftalidami, które działają na rozluźnienie ścian tętnic, co z kolei zwiększa przepływ krwi i obniża ciśnienie tętnicze. Badania wykazały, że ekstrakt z nasion selera zmniejsza ciśnienie zarówno skurczowe, jak i rozkurczowe u osób z nadciśnieniem. Orzechy, zwłaszcza pistacje, również mogą być pomocne w walce z nadciśnieniem. Zawierają one wiele zdrowych składników, takich jak błonnik, zdrowe tłuszcze i antyoksydanty. Istnieją dowody na to, że regularne spożywanie orzechów w umiarkowanych ilościach ze względu na ich kaloryczność może przyczynić się do obniżenia ciśnienia krwi. Kwasy tłuszczowe omega trzy są również ważne dla regulacji ciśnienia krwi. Te substancje mają silne właściwości przeciwzapalne i zmniejszają ilość związków, które zwężają naczynia krwionośne. Produkty bogate w omega trzy, takie jak tłuste ryby morskie, mogą przyczynić się do obniżenia ciśnienia krwi. Warto również docenić płatki owsiane, które mają korzystny wpływ na nadciśnienie. Produkty na bazie owsa zawierają związki fenolowe i beta-glukan, które pomagają zarówno w zapobieganiu, jak i leczeniu nadciśnienia. Rozmawiając o czynnikach wpływających na nadciśnienie, chciałbym poruszyć temat używek. Jeśli palenie jest dla kogoś sposobem na złagodzenie napięcia, to niestety przynoszę złą wiadomość. Palenie papierosów nie tylko nie pomoże w radzeniu sobie z nadciśnieniem, ale wręcz przeciwnie, może je pogłębić. Badania wyraźnie wskazują, że palenie papierosów przyspiesza starzenie się tętnic, prowadzi do utraty ich elastyczności i sprzyja przewlekłemu nadciśnieniu. Co gorsza, palenie wpływa negatywnie na skuteczność leków przeciwnadciśnieniowych. Szczęśliwie, zrezygnowanie z palenia przynosi efekty bez względu na wiek czy długość nałogu. Omawiając temat używek, warto wspomnieć o alkoholu. Badania wskazują, że każde dziesięć gramów alkoholu podnosi ciśnienie o około jeden milimetr słupa rtęci. Przykładowo, pół butelki piwa dostarcza taką ilość alkoholu. Warto zdać sobie sprawę, że nadmiar alkoholu może negatywnie wpływać na nasze ciśnienie krwi.
Kolejnym czynnikiem sprzyjającym nadciśnieniu jest stres. Gdy jesteśmy zestresowani, organizm przechodzi w tryb walki lub ucieczki, co zwiększa ciśnienie krwi. Nie trzeba dodawać, że chroniczny stres ma negatywny wpływ na układ krążenia. Chociaż niemożliwe jest całkowite wyeliminowanie stresujących sytuacji, każdy z nas może znaleźć swoje sposoby radzenia sobie z napięciem. Zaczynając od spacerów po medytację. Korzystając z chwili przerwy, miałbym małą prośbę. Jeśli ktoś z Państwa chciałby przyczynić się do tego, aby nasza społeczność na tym kanale się rozwijała, to wystarczy, że klikną Państwo przycisk subskrybuj, który znajduje się pod filmem, a potem dzwoneczek, który pojawi się obok. Z góry dziękuję i wracam do tematu. Jeżeli chodzi o objawy nadciśnienia tętniczego, przez długi czas mogą w ogóle nie występować. Pierwsze dolegliwości pojawiają się dopiero wtedy, gdy na skutek nieprawidłowych wartości ciśnienia krwi dojdzie do uszkodzenia tkanek lub narządów wewnętrznych. Wczesne wykrycie nadciśnienia tętniczego jest możliwe tylko dzięki regularnym pomiarom przy pomocy ciśnieniomierza. Niekiedy zdarzają się objawy nadciśnienia tętniczego, takie jak krwotok z nosa, uczucie kołatania serca, duszność oraz ból w klatce piersiowej. Objawy choroby, które powinny skłonić Cię do wykonania badań i konsultacji z lekarzem, to między innymi częste bóle głowy, problemy ze snem, łatwe męczenie się podczas wysiłku fizycznego, nadmierna pobudliwość i rozdrażnienie, zaczerwienienie skóry na twarzy i szyi, uderzenia gorąca, pogorszenie samopoczucia. Oprócz tego, co przekazałem Państwu, to w regulacji ciśnienia krwi może pomóc regularna aktywność fizyczna, na przykład ćwiczenia aerobowe, takie jak chód, jogging, pływanie czy jazda na rowerze, mogą pomóc w regulacji ciśnienia krwi poprzez wzmacnianie serca i naczyń krwionośnych. Zalecam też ograniczenie soli, ponieważ spożywanie nadmiaru soli może przyczynić się do zwiększenia ciśnienia krwi. Ograniczenie soli w diecie jest istotne, zwłaszcza dla osób z nadciśnieniem. Utrzymanie zdrowej masy ciała poprzez zrównoważoną dietę i aktywność fizyczną może pomóc w regulacji ciśnienia krwi. Podsumowując, zachowanie dobrego zdrowia i regulacja ciśnienia tętniczego to złożony proces, który można wspomóc poprzez porady zawarte w tym filmie. Pamiętaj jednak, że przed wprowadzeniem znaczących zmian w diecie lub stylu życia zawsze warto skonsultować się z lekarzem, zwłaszcza jeśli masz już istniejące problemy zdrowotne. Zachęcam też do zakupu ciśnieniomierzy z naszego oficjalnego sklepu twoje zdrowie dwadzieścia cztery kropka p l. Polecam też mój ostatni film, w którym poruszam temat, jak zdrowo zgubić parę kilogramów. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku.